Dzień dobry Państwu. Chcielibyśmy przedstawić małego Dorianka, który bardzo lubi prawoskręt. Ma główkę naturalnie od urodzenia zwróconą ku prawej stronie. Na zdrowie. <laughs> Do kamery. Ponieważ naturalnie widać, Dorianek wybiera widoki po prawej stronie i to one zapadają mu w pamięć oraz trafiają w jego gust. Żeby udowodnić, że nie rzucam słów na wiatr, proszę Państwa, proszę zobaczyć. Bardzo ciekawa poduszeczka. Jest teraz po prawej stronie Dorianka. Poduszkę zwrócę teraz w drugą stronę, po lewej stronie Dorianka. Tak. I będę próbowała zachęcić Dorianka, żeby odwrócił się i popatrzył na tą poduszeczkę, która przedstawia zajączka. Uwaga, trochę mechanicznie przyznaję się, przewracamy głowę, bardzo opornie to idzie na lewą stronę. <laughs> Pomogę sobie polikiem. Zobacz, Dorianku, tu jest zajączek. Tu zajączek. <laughs> Dorianek lubi prawą stronę, jak widać. I to nie dlatego, że jest po jego prawej aparat. Kiedy zmienię pozycję, zobaczycie, że się nic nie zmieni. Dorianku, zobaczmy teraz, tam jest aparat. Może chciałbyś do kamery trochę popatrzeć. <laughs> Dorianku, ale tam jest cały świat, zobacz, za oknem widać. Tu nie ma nic ciekawego, ściana, wiesz? <laughs> Po prostu już chyba wiadomo, jakie też poglądy polityczne będzie miał mój syn, skoro ciągle patrzy się nie w lewo, a w prawą stronę. No trudno, ale tu nic nie ma, niczego tu nie ma, Dorianku. Naprawdę, a nawet czasami warto też zmienić pozycję, wiesz, żeby szyja nie bolała. <laughs> I taka jest właśnie walka z małym Doriankiem. <laughs> No trudno, proszę Państwa, bardzo przepraszam, że Dorianek się odwraca plecami. To Was, o, musimy tylko tak siedzieć. Za to szczęśliwy. Prawostronny, ale szczęśliwy.